Witajcie, czy chcecie zobaczyć najlepszą szkołę na świecie? Chodźcie, pokażę Wam taką. Nasza szkoła jest jedną z najpiękniejszych szkół na świecie. Nawet dostała rekord Guinnessa za bycie najpiękniejszym budynkiem na świecie. Jak widzą Państwo, na tych korytarzach nie będą się Państwo nudzić. Można sobie usiąść albo się pobawić, jest naprawdę wygodnie. Poziom edukacji w naszej szkole wynosi okrągłe sto procent, a nawet i czy nie tysiąc. Prawda, Pani dyrektor? Tak, to prawda. Nasza szkoła jest najpiękniejsza, najcudowniejsza. Poziom edukacji jest tu bardzo wysoki dzięki wspaniale kwalifikowanym nauczycielom. W naszej szkole, drodzy uczniowie, będziecie czuli się jak w domu i będziecie każdego dnia chcieli tu przychodzić z ogromnym uśmiechem i napełniać swoją głowę piękną, cudowną wiedzą od naszych cudownych nauczycieli. Dziękuję Pani. A zatem, jak sami Państwo słyszeli, ta szkoła to jest po prostu jakiś wielki cud. A w tej szkole czekają na Was przepiękna sala gimnastyczna, która jest remontowana co roku. Zresztą widać pracę i, i efekty. Jest przepiękna, cudowna. Będziecie mogli tu się bawić i grać. W tej szkole też czekają na Was przepiękne sale lekcyjne, w których będziecie mogli napełniać swoją piękną głowę cudowną wiedzą od naszych, jak to pani dyrektor ujęła, cudownych i niesamowicie kwalifikowanych nauczycieli, którzy pomogą Wam wejść w świat nauki, wiedzy oraz rozwiązywania problemów za pomocą wiedzy. W tej szkole nie będziecie się nudzić, bo będziecie mogli tu przeczytać łączną ilość trzydziestu pięciu milionów książek. Tak, jest ich aż tyle. Właśnie tyle liczy w sobie ta biblioteka szkolna, do której na pewno zajrzycie. Sufit jest wykonany ze szczerego złota, a obrazy narysowali najpiękniejsi i najcudowniejsi twórcy sztuki pięknej na świecie. W szkole również czeka Was pracownia informatyczna, w której są komputery ze firmy Apple, które są bardzo szybkie, cudowne i ani razu się jeszcze nie zdarzyło, żeby się komuś zacięły. No i najważniejsze, w tej szkole nie umrzecie z głodu, bo czeka tu na Was najpiękniejsza na świecie stołówka szkolna, w której posiłki są jak z kosmosu albo nie z tej ziemi. Spójrzcie Państwo, jaka ona jest ogromna i przepiękna. Mamy nadzieję, że podobała Wam się nasza szkoła. Już od września, od początku roku szkolnego będziecie chcieli przychodzić do naszej szkoły i się tu zapisywać, aby tu się uczyć i kształcić. Bardzo byłoby nam miło, gdybyście przychodzili do naszej szkoły z uśmiechem, z zadowoleniem i z chęcią nauki. To było tyle. Zapraszamy do naszej szkoły. Żegnajcie, uczniowie. I miłych wakacji.